Witam was serdecznie w kolejnym odcinku, ale nie tym razem z Jailbreaka, tylko z takiej Tower Defense wersji Star Warsowej. Mało też osób gra w to i w sumie nie wiem, bo naprawdę gra jest dobrze zrobiona i ma naprawdę tego. Ładne animacje, ładne dźwięki. Na początek w sumie włączę wam dźwięki. Potem przycisnę, bo to będzie tak głośno, że nic nie będziecie mnie ani słyszeć, ani... no. Wiadomo, co chodzi. Ja mam takie jednostki dość drogie, bo pierwsza zaczyna za 2K. To jest taka farma w tej grze. Tak jak w Tower Defense są farmy, no to to jest taka farma właśnie za 2K mam 1600 jak na razie. Muszę dodatkowo albo najpierw sobie skipnąć rundę. A widzę, Beacon to nic nie stawia, no ten kolega postawił. Skip rundę, tak. Okej, dobra. Damy za nim statki pościgowe. Tutaj leci. Kolejne. Dobra. Przeżyliśmy? Żyjemy, dobra. No, udało się wytrzymać. Uruchomimy też tutaj te małe statki. Jak widzicie, daje to nam po prostu pieniądze. Automatycznie, okej. A gdzie jest ten jeden mój? A tutaj rozumiem. Te dwa się tutaj przytulili, widzę ładnie. Dobra, na razie dajemy radę.
W następnej rundzie będzie wiadomo łatwiej, bo już respię na tych przeciwników ISD-1, bo ISD-1 a Imperator to są w sumie tak samo, zaraz wam pokażę. Tylko ten musi zginąć. Proszę zginąć. Ładnie proszę zginąć. O? O. Widzę, że kogoś respi w środku. A, dobra, to racja. O, ISD-1 już mogę zrespić, to respimy. ISD-1, jak widzicie, ma tego, tyle samo HP, co będzie miał po prostu Imperator i taki sam damage. To mi letko tu przesuń, żeby nie przeszkadzało. Jak widzicie, Imperator, a ten ma tyle samo, tylko ten już ma letko obitą tarczę, ale wszystkie statystyki ma po prostu te same. Ten jest letko obity, dlatego ma letko mniej. A, chociaż... Znaczy Imperator ma trochę większe DPS tego, okej. Regeneracja tego sama, to samo. Tylko tu się różni. I dokładnością się różni. Dobra. I też posiada w sobie jednostki, które uruchomimy. I SD1 uruchamiam jednostki, uruchamiam, dobra.
To jest dwójka czy jedynka? Dwójka, no. Są bardzo podobne, więc jedynka, dwójka. Więc na pierwszy rzut oka no nie widać różnicy. A dwójka, jak widzicie, ma więcej HP, ma tego więcej tarczy. No ale w sumie i damage chyba ma tylko więcej i tego, ale to ma tak samo. Dobra, pora farmę sprzedać, już mi nie przydadzą. I mam security, Securio, Republiki tego, to są po prostu takie same, tylko mają inne jednostki. Jeśli chodzi o damage tego, to tak samo mają, tylko mają po prostu inne jednostki. Republiki ma chyba troszkę więcej, niektóre mają jednostki HP po prostu. Te małe i no tych małych, jak widzicie, ma 2100, 1500, 1500 zdrowia, 1500 zdrowia, 700, tam ma 900. No w sumie może za chwilkę jeszcze pokażę. Tutaj mają dość dobre i 900. Zarobię to może jeszcze tego drugiego zrespię i wam pokażę. Dobra. Wszystkie mają atak, wszystkie mają atak. Dobra. Widzicie, dużo takich małych naszych jednostek leci. To jest a to jest ten szybki statek. No i widać jakoś mega potężny. Jak na razie. Widzę, że wersję drugą lecą. Dobrze, dobrze. Dobra, myślę, że na razie się dobrze radzimy, to na razie tego i tego sprzedamy i wam pokażę tego.
Mam sporo jednostek, bo dużo grałem, więc jeśli będziecie chcieli więcej odcinków z tego, więcej jednostek, to tak, jak widzicie, tutaj nie ma 2100, tylko 1500, 1500, 1500, to nawet mam, o, tutaj 2100, 2100, 1200 tego, a to już miał chyba 70 albo 90, więc tutaj już troszkę więcej HP i tutaj już mniej te dwie ostatnie jednostki mają. Jedna mniej. I jednostek ma chyba podobną ilość tego do włączania. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, około 5. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O, tyle samo ma. Jak widzicie, ma takie czerwone jednostki. O, takiego czegoś nie widziałem. Okej, tego czegoś nie miałem. Ciekawe, ciekawe. Dobra, to jest ogólnie to okrągłe Goran M300, no. Planeta tarczy, że po prostu jak on ma taką umiejętność, że uruchomi tutaj tarczę, już pora wyłączyć powoli dźwięki. Dobrze. Trochę za głośno, tutaj koledzy widzę giną letko. To znam, to mam, odmawiający. MC30C, ok, tutaj widzę, że w dwójki leci. No dobrze. No to dwójka kosztuje tyle samo, ile ISD1. Tylko jest, tak jak mówię, po prostu lepszo na pewno tarczę i chyba damage letko. I tyle sobie. A jak widzicie, oni też mają swoje jednostki. Czyli tego małego. Ale tylko mają chyba letko zmienione te jednostki, bo są takie letko czerwonawe. A moje są takie całe niebieskie, a tamte mi się wydawało, że letko inaczej wyglądały. Każdy ma po prostu letko inne jednostki.
No myślę, że na pierwszy odcinek to wystarczy taka jedna po prostu rundeczka, jeszcze skrzyneczka otworzymy, może coś fajnego trafię, może nie. To wam pokażę potem na spawnie, jakie jednostki posiadam. Tutaj w ogóle ładnie widać, jak tutaj walczy tutaj bardziej ci właśnie czerwoni, rebelia. Walczy niż z tego, bo to są sojusznicy w sumie. Ci szarzy, który wziąłem ten statek pierwszy i ci, więc no. Jest to naprawdę bardzo fajnie gra zrobiona, a czego tak mało osób w to gra? Nie wiem. Nie wiem, czego nie jest tak sławna aż ta gra. Możecie się pochwalić w komentarzach i się też dowiem, kto dotrwał jeszcze do tego momentu odcinku. Czy lubicie Star Warsy? O, czy lubicie Star Warsy? Wiem, że nie każdy lubi Star Warsy i nie dla każdego to jest, ale według mnie, no, nie wiem, według mnie raczej wątpię, że tyle ile osób gra w Robloxa, no to tak mało lubi Star Warsy. Po prostu nie jest jako sławna gra, nie jest jakoś sławna przez youtuberów żadnych. Pewnie dlatego ta gra ma tak, no tak słabo, jeśli chodzi o ludność. No ile tylko zasięgu nie mają. No dobra. Moje jednostki tutaj, jak widzicie, ładnie się radzą. Ich oczywiście, ich też. Bekon to ja nie wiem, co on tutaj robi. Mieszankę PR. Więc no. Dobra, zobaczmy. No to jest najtrudniejszy tryb, więc troszkę mają. Jeszcze na mega mają jeszcze więcej HP. A ile różnych statków leci. A, oni mają troszkę inne. Też robotów mają takie inne troszkę statki. Ue, jakieś kurde jeszcze statki inne.
Ja, te statki stoją. A, nie, nie wiem, mniejsza to. Słuchaj, to była jedna z łatwiejszych fal, to już będzie jedna z takich wybijających fal. A moje statki tak są z tyłu, więc nie powinny dostać tak damage. Jak widzicie, oni mają inne takie statki. Widać, że to są inne. Czyli widać różnicę, tutaj też są te statki, czyli to pewnie z tego i z tych lecą, bo mają jednostki. O, jak się rzucili, rozwali te małe jednostki, jak się rzucili. Dlatego i SD2. O, jak te małe w takiej ilości się dobiorą, no to to już jest po statku. Dobra, jak widzicie, jest bosik, ale to jest taki, że tak ujmę, słabszy bosik, to jest po prostu zrobione, że w 15 fali są takie trzy bosiki. Ale jest a nie, to jest ISD2, to nie ten szybki jeszcze. Okej, bosik rozwalony. Stawiamy swoje jednostki. A zasięg, okej. Jest mniej więcej tu co ustawić.
Leci ostatnia fala, 15 jest też Infinity, gdzie 15 jest taka najcięższa w takich falach. O, włączyłem kreaturę. Najcięższa w takich falach. Okej, jak widzicie, są takie trzy bosiki. Dużo małych. Co, ostatnia fala to najcięższa, wiadomo. Tylko pora przestawiać jednostki. No to jeszcze się do tego kadłuba nie dobili przez tarczę. Jak widzicie, ma potężną ilość życia i tarczy. O, to już zaczynają bić. Zaraz się zacznie właśnie palić. A ten jeszcze sporo tarczy ma, dobra. A te jeszcze osłaniają te małe statki. Jest troszkę więcej, więc ja bym cię ukrył tutaj. A ciebie dał tutaj, bo masz więcej tarczy, a ty już się palisz.
Zamianka. Nie wiem, czy jest te duże swoją rolę nie zrobili. Tak te jednostki małe zostały zniszczone i tych nieco zająć. Dobra, tego palącego najwyżej zamienię na dwie jednostki. Chociaż dadzą radę. Dobra, dadzą radę obronić. Jest dwa. Najwyżej jak tutaj dojdzie, no to wtedy. Dobra. Dało radę. Lecisz. No i tutaj się tarcza tylko już odnawia, HP dobra i tutaj już stracił tarczę i już troszkę po HP będzie zostawać, dobra. No i jak widzicie, wygraliśmy. No ekipa jak ma takie właśnie w miarę dobre jednostki, to się wygrywa. A i tak jest tarcza piąty mieliśmy, to i tak by coś tam obroniło, ale to chyba daje tylko 100 tysięcy HP? Albo 10 tysięcy jakoś tak? Tarczy, na skrzynkę mam, jak widzicie, no ja statków już troszkę grałem, więc troszkę mam statków. Więc jeśli byście chcieli, to możemy na przykład w każdym tego przetestować. Wiem, że to jest dobre. To jest ten, z którym walczyliśmy, ten bosik. On jest bardziej pod wytrzymałość. Ten spowalnia. A ogólnie jest dobry, nie, to jest jeszcze w miarę dobre, a resztę tak zbyt nie testowałem. To jest jeszcze dobre, to jest taki bombowiec, bombowiec. No, farma pieniążków, tutaj statek z małymi, tutaj kolejny bombowiec, no, dużo tych statków jest, a dużo jeszcze też nie mam. Więc no, naprawdę dużo nie mam, a jak widzicie są też codzienne, mam też codzienne skrzynki, też mam. Więc tutaj skrzynki, jak widzicie, no tych statków jeszcze oj dużo nie mam. Na przykład Ventadora nie mam, Republiki, Zwycięstwo 2 nie mam, to jest w wersji Republiki, Z Republiki 2 jest zwykłe i to jest z Republiki. Tutaj Rosalek mam, Rangera mam, tutaj M90 nie mam, ISD 2 nie mam, co widzieliście. Tego mam, no sporo tych statków, sporo. To jeszcze są jakieś zielone.
I tu jeszcze czerwone, takie najmocniejsze. Chcę bardzo tego zdobyć, bo to jest bardzo wytrzymały statek. Dobrze, otwórzmy skrzyneczkę na koniec. I miałem to. Miałem to czy nie? Nie miałem tego, bym mógł wymienić. Czyli trafiłem nowy statek legendarny. A, to jest z tej samej frakcji. O. M90 trafiłem, dobra. Ja miałem taki. To jest taki podłużny jest. Dobra, no to powoli mi się z tej frakcji zaczynają statki zbierać, bo mam tylko dwa jak na razie. Widzicie, z Rebelii, a z Republiki są dość podobne tego. Z innych mam naprawdę sporo tych. A z tej nie mam po prostu, tutaj widać. A tutaj jest droidów. Ci z tym, którym walczyliśmy. Tutaj kolejny droidów. Republika, Rebelia. No, jest tych frakcji. Jak widzicie, no. Z tych mam dużo, ale z tych... Nie wiem, czy to jest zjednoczone, bo to jest ten sam symbol i takie gwiazdki. Nie wiem. Możliwe, no i tutaj Zawipa oczywiście też jest, więc no cóż, no myślę, że jak na pierwszy odcinek wystarczy. Kończycie, subskrybujcie, łapkujcie. Na razie i cześć. Bye.